Пацан. Тебе что?
Ja, zobacz. Bo drogi ludzie byli.
Okej, zobaczymy, co tutaj.
Pobieramy.
Oh yeah, co to ma być? O nie, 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 widzowie, kurka wodna. Ja cię kręcę, nie można to pokazywać, jak to kończyć?
Nie
A to pora na chłopaczka.
Łocie kręca. Nie wiedziałem, że tak to wygląda. Cholipcia.
O, o kurwa. Hello fucking G, znowu na robocie.
Co jest? Co jest? Co się dzieje?
No idź, no idź.
Co?
Что się zdzielało?
Czemu się dzieje?
Hello fucking G, w końcu zaruchał.
Ty, ty,
Tak szybko?
No ty, kumasz, kumasz bratku, zjebany przez rudego Boga.
Ja pierdolę.
Dobra, koniec. O, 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 ale dałem mu pobalić, bracia.
Oh yeah, było naprawdę czadowo.
Ну, i что, lepiej? Ściągamy tancerki za
Ale
Wiesz, o co chodzi?
granicę, ze wschodu od siebie i mamy za pół darmo.
nie gadaj mi, nie gadaj mi, że ty poszedłeś wydupczyć chłopa.
Ej,
That's
Что?
ja ci...
right, that's right.
Ty wiesz, że to jest tylko zmiana ciała, stary.
That's fucking right.
Ty zrobiłeś poważnie?
Ej, ja tam właśnie nie mieszam, wiecie, ja jestem tolerancyjny, wiecie, wiecie, jak klient to
Nie zmiana ciała, nie zmiana ciała.
No wiesz,
klient, jak się rucha, to
Logan w końcu
zmiana ciała, ale
ma się ruchać.
wydupcył.
no byłeś ty jako Flintstone. Ruchałeś się z chłopem.
Wydupcyłeś w końcu, Logan.
Ja cię kręcę, coś ty odjebał.
Ale stary, to, to tak nie działa, to tak nie działa.
Ja pierdolę.
Сука, блядь, что это, мальчика пухнул ты?
Jestem Hello fucking G, wyruchałem chłopa.
A tak, bo on się po, e, podaje za mnie.
Сука.
Moim ciałem wyruchał chłopa.
Nie, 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 jestem Hello fucking G, jestem Logan
Ale как твоим
Nie, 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 to
Kapuczino.
телом?
jest George Flintstone, to jest George Flintstone.
Вот тут ходи.
To jest George Flintstone, to jest George Flintstone, mam dowód.
Który? О хуй tu chodzi, блядь. А,
Nie, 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 George
To jest,
сука, мне его.
Flintstone jest w ciele Logana Kapuczino.
to jest, nie, nie, to jest George, to jest George.
Tu jest George, вот ты
Nie, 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 nie. To
Ten siwy nie
капуцин, блядь.
jest George.
dojeb, siwy nie dojeb.
Колы меня, колы меня,
Siwy niedojeb, ale siwy, siwy niedojeb przed chwilą wyjebał chłopa.
Siwy nie dojeb siedzi w moim ciele i ruchał przed chwilą
Который jest куры,
O, o,
chłopa.
блядь?
o, cappuccino rudy Bóg.
Да он ten.
Co jak co, siwy, ale ty, ty się nie zmieniasz nigdy. Ty się siwy nigdy nie zmienisz. No jak można być tak głupi? Wyruchałeś chłopa jako siwy.
Nie, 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 żadnego chłopa.
Słuchaj, a może to jest tak, że ty zawsze chciałeś to zrobić, tylko teraz była idealna okazja.
Понял.
Właśnie. A to już nieistotne. No bo patrz, ja się czuję jako Logan. W sobie. A ty siwy, wiesz, o co chodzi?
Ale jesteś, jesteś w ciele Felipe. Wszystko, co dzisiaj zrobisz, będzie jako Felipe.
No nie, nie, no, no, no niby tak, to się zapisuje.
No wiem, ale jeśli chodzi, żeby iść ruchać chłopa, no to trochę głupio, nie?
<laughs> No to, to, to prawda.
Давай, братан, меня бавы, блядь.
Przecież byłeś tylko tam sam z nim. Dlaczego to zrobiłeś?
No.
Siwy.
Najlepszym być, naprawdę chcę.